Siema, siemaneczko. Witam. Wam ten przedstawić watomierz, który zakupiłem marki ORNO. Tak jak tu możemy zauważyć. Tutaj mamy model, który tak się prezentuje w taki sposób, jak na pakowaniu, na grafice. Przejdziemy dalej. I tu mamy krótki opis jego. Mamy wyposażone, czyli ma bolec uziemienia. Mamy wyświetlacz, maksymalną moc. No przez niego możemy puścić, powiem tak, do pięćdziesięciu herców do dwustu trzydziestu woltów. Jak w gniazdkach mamy, wiadomo, o co chodzi. W taki sposób się prezentuje pudełeczko, ale o pudełku nie będziemy rozmawiać, tylko przejdziemy do samego urządzenia. Samo urządzenie w taki sposób wygląda. Plastikowe pudełko, które ma zadanie określać nam różne wartości energii, ale podłączę go i przedstawię go na załączonym. Tak wygląda bolec. Ma zabezpieczenie w środku, dwa przyciski. Yy. Tu ten przycisk posłuży nam w poruszaniu się po menu, ten akceptuje i po środku reset. Tu mamy taką plombę ORNO. A datę produkcji dwudziesty trzeci dwudziesty trzeci jedenasty dwa tysiące dwudziesty ta produkcja jest. Tu mamy etykietę urządzenia i opis jego. Tutaj więcej znajdziemy. Niestety nie mamy obrotowego tego wejścia. W niektórych modelach jest ono obrotowe. Możemy bezproblemowo przekręcać je i ustawiać. <clears throat> Więc tak, przejdziemy sobie do samego kontaktu. No i jak widzimy, tu mamy bolec. Musimy włożyć w taki sposób, więc nam zasłania drugie gniazdo. Więc muszę znowu przekręcić do góry nogami. Więc znowu zasłoni nam wejście drugie. Więc trochę takie niepraktyczne to jest. Dlatego przekręcane lepiej nam posłużą.
Dobra, przejdziemy do pierwszego punktu, który nam określa napięcie, które znajduje się w gniazdku. Napięcie, które u mnie występuje, jak widzicie, dwieście dwadzieścia siedem woltów. No i ono wiadomo skacze, nie? Jak to elektronika. To pokażę, z czego się spodziewać najbardziej w tym urządzeniu. Dobra, przejdziemy dalej. Tutaj mamy określoną moc total, czyli totalna, jaka przeszła przez to urządzenie, póki je podłączałem. jeden przecinek trzydzieści kilowata na godzinę. Mhm, przejdziemy dalej. Tutaj mamy cenę, jaką sobie ustawiłem, i ona jest podawana w euro. No i nam urządzenie przelicza, ile wydaliśmy pieniążków. Przejdziemy dalej. Tutaj mamy ustawione cenę za kilowatogodzinę. I tutaj akurat jest siedemdziesiąt groszy. Taką ustawiłem, nie? <clears throat> I czym sobie zmieniamy? Zmieniamy sobie tym przyciskiem poprzez naciśnięcie, przytrzymanie tego. Już nam przeskoczyło, widzimy, mruga. Przejdziemy, tym przechodzimy, a tym zmieniamy. Tym akceptujemy. Nic poza tym nie możemy więcej robić na tym urządzeniu. Zaraz nam zaakceptuje i przejdzie do liczenia watów poprzez podłączenie urządzenia. Hmm. Przejdziemy sobie dalej do punktu pierwszego. Hmm. Wyświetlacz nie jest podświetlany. Jakby kogoś nie interesowało, co jeszcze mogę dodać w tym urządzeniu. Jest wodoodpuszczalny, więc nie stosujemy go na deszczu. Co tam jeszcze? A, ma podtrzymywanie pamięci, to jest dobry plus. Możemy go wyciągnąć, przenieść i będzie zapamiętywał wszystko. No i reset urządzenia, nie? Poprzez przyciśnięcie, przytrzymanie zrestartuje nam wszystko. <clears throat> Więc to na tyle tego urządzenia ORNO. Więc zobaczymy, jak na dłuższy czas będzie się mi urządzenie sprawowało. Więc dzięki za obejrzenie.